Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Inżynieria lotnicza i kosmiczna.
O czym są te studia?
Lotnictwo to wiedza o statkach powietrznych. Kosmonautyka to wiedza o lotach w przestrzeń kosmiczną, czyli poza atmosferę. Aby dotrzeć na granicę atmosfery, należy ją przekroczyć, więc obie dziedziny uzupełniają się. Są to studia inżynieryjne, a zatem dotyczą aspektów technicznych lotów w ziemskiej atmosferze i poza nią. Mamy oczywiście na myśli obiekty załogowe oraz bezzałogowe, takie jak drony różnego zastosowania.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia.pl. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą precyzja, techniczny umysł, talent inżynieryjny, kreatywność, innowacyjność, uważność.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak projektowanie napędów statków powietrznych, tworzenie systemów sterowania, projektowanie optymalnych rozwiązań aerodynamicznych, projektowanie załogowych i bezzałogowych statków powietrznych, projektowanie systemów nawigacji i podtrzymywania lotu.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak aerodynamika, napędy statków powietrznych, język angielski, analiza matematyczna, modelowanie komputerowe.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Demonstrator łazika księżycowo-marsjańskiego w rzeczywistości wirtualnej. Wirtualna podróż po Układzie Słonecznym z wykorzystaniem nawigacji kosmicznej. Projekt i implementacja symulatora układów optoelektronicznych obserwacji Ziemi. Trójwymiarowy model marsjańskiej bazy kosmicznej.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają zatrudnienie w laboratoriach badawczych, podjęcie pracy w działach projektowych firm lotniczych, wykonywanie ekspertyz na potrzeby branży lotniczej, pracę w portach lotniczych, zatrudnienie w obsłudze naziemnej.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca.studia.pl.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał StudiaPL i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.